Cześć, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Ja jestem Patrycja, dzisiaj jest dwudziestego trzeciego października, a y, niedziela, a to fragment na dziś. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Według mnie y, ten fragment y, oznacza to, y, że ten, kto je, jakby się wywyższa, kto się postawia wyżej niż innych, y, to przez Boga będzie odebrany tak, y, będzie po prostu gorzej odebrany i po prostu będzie może nie potępiony, ale po prostu będzie niżej niż ci, którzy po prostu y, siebie nad innymi nie postawiali. Y, Dzisiejszym challenge'em będzie to, żebyście sobie napisali y, swoje wady i zalety na kartce i żebyście pomyśleli nad tym, które według Was zalety są najlepsze i które wady są najgorsze i nad tymi najgorszymi wadami popracowali, a y, ćwiczyli nad tymi y, zaletami, które byście chcieli po prostu, żeby były jeszcze lepsze. Y, dziękuję za oglądanie, zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Dziękuję, cześć!